Po konferencji inaugurującej projekt Kościerskich Stref Aktywności Gospodarczej odbyła się debata dotycząca koncepcji zagospodarowania terenów Kościerskiego Parku Kultury. Głos w tej sprawie mogli zabrać mieszkańcy naszego miasta. Debata rozpoczęła się od przedstawienia koncepcji zagospodarowania Kościerskiego Parku Kultury przez Piotra Lorenza, przewodniczącego trzech sądów konkursowych, które odbyły się w naszym mieście. Z projektami, które powstały w ich ramach, mieszkańcy Kościerzyny mogli zapoznać się siedemnastego i osiemnastego lipca w centrum miasta. Niektóre z tych projektów są już na tyle dopracowane, że można je realizować, tak jak otoczenie pomnika Józefa Wybickiego. Inne natomiast to pomysły i sugestie, jak może wyglądać znaczący fragment naszego miasta, poddane pod ocenę mieszkańców. Zdaniem Lorenza wyniki konkursów mogą podpowiedzieć, w jakim kierunku powinna rozwijać się Kościerzyna, której przestrzenie mają niewątpliwy potencjał do zagospodarowania.
Przykładem tutaj może być rejon dworca kolejowego, może być rejon dworca autobusowego obecnego, który jest, no, umówmy się, dość prowizorycznie zagospodarowany w tej chwili, rejon Wzgórza Grodowego i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest bardzo wiele przestrzeni w mieście, które mogą stać się dużo lepiej zagospodarowane, służyć mieszkańcom miasta, ale także stać się w pewnym sensie wizytówką miasta i przyciągać tutaj nowych mieszkańców, nową działalność gospodarczą, nowych inwestorów.
Po przedstawieniu koncepcji głos w sprawach Kościerskiego Parku Kultury mogli zabrać mieszkańcy. Pierwszy odezwał się Eugeniusz Sochaczewski, który obawia się zabierania przestrzeni zielonej przez nowe inwestycje. Jako przykład podał toczące się budowy wokół pomnika Józefa Wybickiego.
My jedynie możemy przyciągnąć ludzi, czy tak jak ja, emigrantów, tych, właśnie tym, tym środowiskiem, tą naturę, bo my niedługo się nacieszymy, jak na zachodzie, tą, tym bogactwem, tym wszystkim i będziemy chcieli do natury, że w centrum, tam gdzie mieszkam, ptaszki śpiewają, wiewiórki biegają. Jeszcze troszeczkę, jeszcze pięć dziesięć lat na pewno już e, jest tendencja, e, może wielkich, powrót do natury i to nas wszystkich czeka.
Do dyskusji włączył się także Adam Świeczkowski, przewodniczący samorządu uczniowskiego pierwszego liceum w Kościerzynie oraz radny drugiej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta. Osiemnastolatek poczuł się w obowiązku obrony koncepcji zagospodarowania miasta i wiążącymi się z nim inwestycji, zwłaszcza że młodzieżowi radni włączyli się w ich konstruowanie.
Dzięki uprzejmości burmistrza uczestniczyliśmy w spotkaniu w foyer Politechniki Gdańskiej, gdzie mieliśmy możliwość e, opiniowania różnych projektów. Były to akurat Mediateki Kościerskiej. Również podczas majówki Prowadziliśmy szereg opinii, jak i sondaży dotyczących zagospodarowania terenu wokół pomnika Józefa Wybickiego. A więc sądzę, że te zmiany przynoszą bardzo dobre rezultaty i w przyszłości mogą świadczyć o wyjątkowości naszego miasta Kościerzyny.
Ze wszystkimi koncepcjami urbanistyczno-architektonicznymi Kościerskiego Parku Kultury można zapoznać się na stronie Urzędu Miasta oraz w sali imienia Lubomira Szopińskiego. W październiku lub listopadzie ma odbyć się kolejna debata o przyszłości zagospodarowania terenów naszego miasta, w której uczestniczyć mają również studenci kierunków architektonicznych.